Smutna. Był on stosunkowo mocno ufortyfikowany. W najstarszej jego części można jeszcze zobaczyć fundamenty wieży ostatecznej obrony, w której zresztą teraz stoję. Jednak ani wieża, ani grube na niemal 2,5 metra mury obwodowe Zamku Wysokiego nie powstrzymały Węgrów, którzy w 1441 roku najechali i zdobyli zamek.
Witam. To nie byłem ja, to była dziewczyna, prowadzi serwis Przygodowa TV. Dziewczyna jest archeologiem, dziewczyna wie co mówi, dziewczyna jest lepsza niż 90% produkcji komercyjnych. Polecam, oglądajcie ją. Ja tylko cytowałem. Czy może kogoś dziwić, że zamki są zdobywane? Nie, nie może dziwić nikogo, że zamki są zdobywane. Każdy zamek jest do zdobycia, każda forteca jest do zdobycia, tak samo jak każda kobieta jest do zdobycia. Wszystko zależy tylko od tego, jakich użyjemy środków, jakich sił, jakich metod, no oczywiście od naszej determinacji. Są oczywiście miejsca, których nikt zdobywał nie będzie. Dlaczego? Pozostajemy przy tej kobiecej analogii. Wyobraźcie sobie postarzałą, chorą wenerycznie feministkę. Jakie zatem są przyczyny, że zamki upadają? Generalnie można to wymienić trzy elementy. Wszystkie trzy wiążą się z naszą niewiedzą, z naszymi przyzwyczajeniami myślowymi, z jakimiś stereotypami, którymi się posługujemy. Na swoje potrzeby nazywam je tak. Po pierwsze to jest kwestia perspektywy. Po drugie kwestia Sienkiewiczowska, tak bym to nazwał. Po trzecie kwestia kto z kim i o co walczył. Kwestia numer jeden, perspektywa. Nam się wydaje, my spłaszczamy sobie czas, tak jak i przestrzeń. To, co przed nami, nasza przyszłość jest płaska, jednolita. To, co za nami, nasza przeszłość jest płaska, jednolita. Nie odróżniamy, że coś było wczesnym średniowieczem, późnym. Są takie puste hasła dla nas. 1300, 700, 1370, 1430. Jeden pies. I zatem mija kilkadziesiąt, niekiedy kilkaset lat od momentu, kiedy zamek zbudowano, do momentu, kiedy zamek został zdobyty. Inny czas, inni ludzie, inne metody oblężnicze. Pierwszy podstawowy błąd popełniany przez ludzi, którzy nie wiedzą, że czemu zamek został zdobyty, skoro miał być niezdobyty. Miał być niezdobyty w swoim czasie. Potem miał być zdobyty, bo był inny. Weźmy twierdzę Przemyśl. Jeszcze w XIV-XV roku zażarcie się broni, nie zostaje zdobyta, zostaje poddana. Fenomenalny punkt obronny, ale ledwie 30 lat później 45 rok, 44 i nikt jej nie broni. Niemcy dotkliwie cierpią na brak pozycji umocnionych i nawet nie myślą o obronie twierdzy Przemyśl. Dlaczego? Bo już jest przestarzała. Pamiętajcie to. Coś w średniowieczu już też mogło być przestarzałe. Zamek średniowieczny był przestarzały już po 100 latach. Zamek renesansowy był przestarzały po 50 latach. A potem to była kwestia 20-30 lat i budowla była już przestarzała. Kwestia druga. Kto walczył? Walczyli ochroniarze. To nie były wojska narodowe, wojska, które walczyły o swoją ojczyznę, o swoje kobiety, dzieci, nie wiem, dobytek. To byli ochroniarze. Pan płacił jakieś pieniądze, najmował sobie grupę ochroniarzy. Oni <coughs> toczyli walki w jego imieniu. Tak samo było z wojskami książęcymi, z wojskami królewskimi, z wojskami biskupimi. Wszędzie byli to ochroniarze, ludzie, którzy walczyli za pieniądze, najemnicy. Ci ludzie nie poczuwali się do konieczności oddawania życia za ojczyznę, ponieważ ojczyzną było to, co im lepiej płaciło. Ci ludzie nie poczuwali się do potrzeby walki na śmierć i życie, bo to im do niczego potrzebne nie było. Oni się modlili jak landsknechci, jak już mówiłem wcześniej, daj nam, Panie Boże, 100 lat wojny i ani jednego dnia walki, ani jednego dnia bitwy. Wreszcie kwestia trzecia. Nas wychowano na Sienkiewiczu, nas wychowano na Mickiewiczu. Pierwszy kazał wysadzić w powietrze Ketlingowi i Wołodyjowskiemu, drugi kazał wysadzić w powietrze Ordonowi. W rzeczywistości Ordon się wcale nie wysadził na swojej reducie, a Wołodyjowski wysadzony został w powietrze, zresztą ku niewiarygodnemu zdumieniu Sobieskiego, gdyż był to system walki zupełnie dla Polaków obcy. My Polacy walczyliśmy zawsze w oparciu o jakieś fortece, ale w polu, zmuszając przeciwnika, żeby zdobywał, oblegał coś tam, abyśmy go wtedy od tyłu mógł spokojnie wykańczać. Najpierw jego powody, potem jego część główną armii. Było to absolutnie skuteczna metoda. Natomiast Ketling, który był de facto nazywał się Gottlieb, był Niemcem, niemieckim najemnikiem. Doskonale wiedział, że jak wpadnie w ręce Ukraińców, to pewnie nabiją go na pal, <coughs> bo i tak nikt go nie wykupi. Więc wolał wysadzić się w powietrze razem z całą fortecą, niż oddać w ich ręce. No, jego wybór, ale niepotrzebnie zawiodł sobą polskich rycerzy. Więc nie ma czegoś takiego jak walka do upadłego, nie ma czegoś takiego jak obrona fortecy za wszelką cenę do ostatniego żołnierza. To jest absurd, absurd wynikły w dużej mierze z tego, że nie mamy pojęcia na temat wojskowości dawnych czasów, w dużej mierze z tego wynikły, że żyjemy w oparach jakiejś, no powiem sobie szczerze, oparach Sienkiewiczowskich, oparach Mickiewicza, tej takiej romantycznej obrony ojczyzny za wszelką cenę. Witam, jesteśmy na szczycie świętego Wzgórza Zamkowego. Zamek na Wzgórzu Świętego Marcina, zamek na Wzgórzu Zamkowym, zdobywany był dwukrotnie. Pierwszy raz przez Węgrów Rakoczego, drugi raz przez W czasie konfliktu pomiędzy Ostrogskimi i Sanguszkami, tam chodziło o linie spadkowe, do kogo to wszystko będzie należało. De facto w tym czasie już tutaj nikt nie mieszkał. Była tu grupa żołnierzy, najemników, ochroniarzy, powiedzmy sobie szczerze, którzy mieli tego terenu bronić, tego zamku, głównie przed jakimiś szabrownikami. W czasie konfliktu zostali trochę poturbowani, trochę polało się krwi, trochę wystrzelano prochu, trochę w ołowiu. W sumie nic wielkiego. Nie była to żadna wojna. Zamku obronić się nie dało, nie takimi siłami i przede wszystkim, powiem sobie szczerze, nikomu na obronie tego zamku już wtedy nie zależało. I właśnie, czy można obronić zamek, na którego obronie nikomu nie zależy? Można. Pod warunkiem, że jest to zamek odpowiednik postarzałej, chorej wenerycznie feministki. W każdym innym wypadku zamek jest nie do obrony.